Mam już, już? Już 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 Jedziemy w poligon 11 listopada dzisiaj Tutaj Tutaj 11 listopada? No czy... świetne niepodległości Bo... czemu... O Jezu, Jezu A czemu jedziemy na poligon? Co? Bo? Bo? Co? Bo... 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 Kogo TAM NIE BYŁO OD TEGO CZASU Pomoc, jeszcze nie, na svecik NIKOGO TAM NIE BYŁO Dopiero i się wspomniało Ej kurwa, my mamy poligon Co? POLIGON? Okay. <try> la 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 żabka trip GoPro odłożone, nie będę Znowu jest ta jebana szmata, ponieważ... która Gdzie ty masz brojbe? Gdzie? Z Volkswagen To Kurwa dobra, w sumofin tam jest, czy ja, co masz łodygę kwiatów Bam bled. Tot toe, tot, u. tot u. Bam. Bam. Daar W więzieniu więzieniach czekają na mnie w kolejce To, że akłara nie ma wchodzi serce, bo że mówią za wysoki. Chciałbym szkodzić po wodzie jak Jezus na rzeź się kurwał to już nie będę siedział piątki stanem koleniów do wodę dobrze ludzie czekają na dzwonić je co? Cześć Cześć, Cześć. Nie, bo on ma wentylatory kurwa 200 włączane i go w sekundę chodzi do. No, od dołu nie. No, nie, no tu. Nie, no, to nie, no, to nie dybił, kurwa. Patrz. czy to? O, to? O, nie, to? O, to? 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 No co Nieźle, kurwa, Dymisia. Jakby z to Ale myśli, ja widziałam na tego skała. Otworzyć szybę. O co do muzyki kurwa. No, dymisza, się, to nie, się. Chodzi. Ja <śmusza> bym nie chodzi. <śmusza> Burek, kurwa, Chcesz nic wysadzić. jedziemy medy Nagle ale on robi fajnie kle, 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 prawe jak Aldi. Nie, on nie może przegazać nie. No. Tu do mnie dosłownie. Dotnij to Jak tu nie ma silnika, to to chyba nie powinno być takie ciepłe, co? O kurwa! Silnik jest zimny, on ma za 100 stopni 100%. Zimny jakby, bak się k**wa Bo tu już jest zimno, a tu jest cieplej czy nie? Tak samo Jesteśmy na mnie się Chyba jeszcze gorzej Na samym środku Co jest na samym środku? Bak <tuszy> No czekaj, bo tu niby wydech idzie, nie? Aha No z wydechu by k**wa kopciło? Pokaż mi to Z wydechu by nie no dobra, ale to gorsze fakty mogą po no, prostu wydać Jest Ale nie... no. Wow, nie spalił się jeszcze! Wziąłeś go spalona? Mymła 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 Było mówione, że ja jestem na obrębie do papie, zarabia? Nie wiem nie było Nie pamiętam dokładnie, ale chyba w ten sam dzień z nim wychodziłem Albo dzień do tyłu Pamiętam,